W polsku mówimy kobieta, a w poezji mówimy: Musi być do wyboru. Zmieniać się, żeby tylko nic się nie zmieniło. To łatwe, niemożliwe, trudne, warte próby. Oczy ma, jeśli trzeba, raz modre, raz szare. Czarne, wesołe, bez powodu pełne łez. Śpi z nim jak pierwsza z brzegu. Jedyna na świecie. Urodzi mu czworo dzieci, żadnych dzieci, jedno. Naiwna, ale najlepiej radzi. Słaba, ale udźwignie. Nie ma głowy na karku, to będzie ją miała. Czyta jaspersa i pisma kobiece. Nie wie po co ta śrubka i zbuduje most. Młoda, jak zwykle, młoda, ciągle jeszcze. Młoda. Trzyma w rękach wróbelka ze złamanym skrzydłem. Własne pieniądze na podróż daleką i długą, tasak do mięsa, kompres i kieliszek czystej. Dokąd tak biegnie? Czy nie jest zmęczona? Ależ nie. Tylko trochę. Bardzo. Nic nie szkodzi. Albo go kocha, albo się uparła na dobre, na niedobre i na litość boską.